Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Infis, zapraszam was do kolejnego odcinka z gry SpongeBob Kanciastoporty, bitwa o Bikini Dolne. Tak, moi drodzy, zakończyliśmy w poprzednim odcinku w tym miejscu, skończyliśmy już wszystkie questy w tej lokacji, także spokojnie możemy się stąd ewakuować. No, weźmy sobie taksówkę. Dobrze, i ona nas zawiezie na sam początek prawdopodobnie. Tak. Eee, czyli jesteśmy przy domku Sandy. Także co my tu możemy teraz zrobić? Co mi to blokuje? Aha, dobra, ale to robiliśmy, to nie muszę tego już robić. Kurczę, tam jest potrzebna aż... Aha, czterdzieści złotych łopatek. Coś mówiłem, że będę chciał się wracać po łopatkę, tak? Jeżeli mi jednej zabraknie. <laughs> Ale wiecie co? Mamy jedenaście tysięcy punktów. Wymieńmy błyszczące przedmioty na łopatkę.
Czy chcesz wymienić błyszczące przedmioty na złotą łopatkę?
Tak, bardzo chcę.
I to się nazywa piękne wykonanie. Wróć jeszcze do mnie.
Super, dzięki bardzo. Także mamy jedną szpachelkę. Tą brakującą, powiedzmy. No i teraz bez trudu możemy pójść w stronę kubełka pomyj. Hell yeah. O kurczę.
Ten robot wygląda jak Patryk i ma tak samo zgniły oddech.
O.
Ten dzień chyba nigdy się już nie poprawi.
No chyba jednak nie.
SpongeBob, szybko! Skalmar ma większe kłopoty niż cebulka skwiercząca na masełku. Pomóżmy mu!
Co za porównanie.
Masz rację, Sandy, ale jeśli robot faktycznie jest jak Patryk, to nas zje na deser. Co zrobimy?
Coś wymyślimy.
Lepiej szybko coś wymyślmy! Migiem!
Może przycisk z tyłu uruchomi autodestrukcję? Spróbuję go trafić.
Dobry plan, SpongeBob, ale dość gadania. Czas do roboty!
O rety!
O.
SpongeBoba czeka ciężka przeprawa.
Także moi drodzy, mamy tu do czynienia z kolejnym mega robotem. Z Patrykiem. Wcześniej była Sandy, teraz mamy Patryka.
Patrzcie tylko, robot przyprawił się o zawrót głowy.
Dobra, spróbujmy go uderzyć.
Robot już leży.
<laughs> A mogę Skalmara uwolnić? Niestety nie.
O, wielka rafo!
Musimy uniknąć tych jego gałek z lodami i spróbować go uderzyć w tył.
O, robot już leży.
Dobra, to jest nasza szansa.
Robot już
W ogóle jaką ma miniaturkę w lewym dolnym rogu ekranu, Boże. <laughs> Ten jego jęzor.
O, wielka rafo!
Dobrze, kręć się, kręć, abyś się tylko zmęczył. I w odpowiedniej chwili nakopię ci do zada.
Robot już leży.
<laughs> Bądź w plecy. I co, to wszystko? Ale coś mi tu nie gra. No właśnie.
Dość tego! Ta wiewiórka ma już tego potąd! Przygotuj się na porządne bęcki po teksańsku!
Co zrobi Sandy, aby rozmrozić SpongeBoba?
No, robi się groźnie.
O, wielka rafo!
Rozmrozić SpongeBoba. Ale nie wiem jak. <laughs>
O, robot już leży. Teraz to robot dostaje lanie.
Dobra, kopnijmy go. Mogę tu skoczyć? No właśnie.
To się nazywa lot. Ten gorący szlam mógłby stopić wszystko. To się nazywa lot. To się nazywa lot. Do, si, do i obrót.
Hmm. Na razie to mi nic tam nie daje na górze.
O, robot już leży.
No dobrze, że leży, ale jak mam go kopnąć?
Tędy droga.
Okej, czyli pomimo, że go kopnąłem, ale jednocześnie spadłem w dół do tego szlamu, to summa summarum nic mi się nie stało.
Jeszcze jeden prysznic i SpongeBob wróci na ring.
<laughs> No to dobrze w sumie. To mi podniesie? Chyba raczej nie.
O, wielka rafo!
Kurde, już coraz wyżej się podnosi ten szlam. Gdzie on się obróci?
Robot już leży.
Oczywiście w tym miejscu, gdzie niezbyt mi do celu. O, dobra, udało się. No, jeszcze więcej szlamu.
Uuu, gorętsze niż diesel w środku lipca!
Aha. To ich rozmroziło?
Czas zaserwować tym robotom nauczkę.
To wystarczy.
No dobra.
SpongeBob wraca do walki.
Ale trzeba unikać tego smrodu.
O, wielka rafo!
Kurczę. Mam nadzieję, że... No właśnie. To, co zostawiają te zielone kulki, to też nas rani.
O, wielka rafo! Prawdziwy z niego mistrz kręgli.
No ale ja tu nic nie zrobię. Ja potrzebuję Sandy.
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Bez Sandy ja tu nic nie zrobię. No bo nie dolecę tak wysoko do niego.
Do, si, do i obrót.
Hmm. Trzeba coś wykombinować.
Prawdziwy z niego mistrz kręgli. Teraz to robot dostaje lanie.
Dobra, udało się jakoś. <laughs> Ledwo, ledwo, ale się udało. Dobra, tutaj możemy spokojnie unikać
O, wielka rafo!
tych ataków Patryka. Jeszcze, żeby nie wdepnąć w te gówno takie. By było fajnie.
Prawdziwy z niego mistrz kręgli. Robot musi zmienić taktykę i to szybko.
Dobra. Ostatnie życie. No, pluj, pluj, pluj.
O, wielka rafo!
Tylko żeby w dobrym miejscu się obrócił. I w dobrym kierunku.
Prawdziwy z niego mistrz kręgli.
No i super. Mamy to.
Dzięki za ratunek, ludzie. Nie sądziłem, że kiedyś to powiem SpongeBob, ale jestem twoim dłużnikiem.
Podziękuj, Sandy. Bylibyśmy w tarapatach, gdyby nie ona.
O, rety. Zaraz zacznę się przez was rumienić.
Chyba mam czekoladę w portkach.
Serio? <laughs> A tych wyrazów wdzięczności, skalmar, to będziesz tego żałował.
Przepraszam, Plankton. Laboratorium w kubełku pomyj jest zamknięte. Nie wiem, czy kiedykolwiek zdobędę dość złotych łopatek.
O, naprawdę? A ile tam jest potrzeba ich?
Tak, to system bezpieczeństwa kubełka pomyj. Sam go zaprojektowałem. Jestem z niego dumny. Jego celem jest trzymanie nienawistnego pospólstwa z daleka. Hmm, nie pomyślałem, że sam znajdę się po tej stronie.
Okej. No widzisz.
Co w takim razie zamierzasz zrobić, Plankton?
My, to znaczy ty, musimy wziąć się za poszukiwania złotych łopatek. Inaczej nigdy nie wrócę do kubełka pomyj i nie odzyskam kontroli nad moimi robotami.
Nad czyimi robotami, przepraszam bardzo?
Przepraszam, co?
No właśnie.
O, y, powiedziałem, nigdy nie wrócę do kubełka pomyj i nie dokończę mojego origami. Tak.
No, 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 na pewno.
Hmm, coś mi tu nie gra.
No właśnie. Czerwona lampeczka już nam się powinna świecić w głowie.
Kumpel Bańka? Założę się, że kolejny ruch, jakiego mnie nauczysz, będzie super.
E, w ogóle jakim sposobem, podchodząc do drzwi kuba pomyj, nagle się magicznie teleportowałem? Nie wiem, jaka to może być odległość. No trochę, nie? Nie wiem, jakieś sto metrów od samych drzwi do tego gościa. Jak to jest w ogóle możliwe?
Absolutnie, SpongeBob!
No ale dobra, mniejsza z tym.
Przysięgasz na mały paluszek?
Jasne, gdybym tylko miał palce.
Zaraz ci jakieś wydmucham.
<laughs> Okej.
No może później. Musisz się naprawdę skupić, SpongeBob. Ta bańka jest wyjątkowa.
Skupiam się całym gąbczastym sobą.
Kiedy stoisz w miejscu, naciśnij ten przycisk, aby wydmuchać bańkę, którą możesz sterować podczas jej lotu.
Wow!
Tylko celuj ostrożnie, bańka będzie leciała jedynie przez parę sekund, zanim pęknie.
No dobra.
Jestem maszyną do puszczania baniek.
No, <laughs> okej. Dobrze, to mówisz, że Q, tak? Aha, wow, jakie to fajne jest. Ej, super, podoba mi się. Super, ej, fajne to, taka, taka namierzająca strzała z bańki. Na górze mamy czas, który nam się odlicza. Ej, to jest, to jest kozackie. Już uwielbiam tą moc. O, tam jest w ogóle statek latającego Holendra. Dobra, żeby pójść tam dalej, potrzebujemy aż sześćdziesiąt złotych łopatek. No, absolutnie tyle nie mamy. Dobra, trzeba by było nazbierać chociaż te pięćdziesiąt, żeby się dostać tam. Dobra, możemy wejść tam, do kina. No niestety nie. Hmm, a do tłustego kraba? Fajnie by było.
Mówcie mi o toczak. Co się stało, panie Krab? Nie wygląda pan najlepiej.
Pomóż mi, chłopcze. Kruchy krab został opanowany przez te twoje bandyckie roboty.
No i znowu kruchy krab. Czemu kruchy krab? To jest tłusty krab. What the hell? To w ogóle nie powinno mieć miejsca.
Wykopały mnie! Co gorsza, mają wszystkie moje piękne, błyszczące przedmioty.
No ups.
Zaatakowały kruchego kraba? Czy...
My, to znaczy ty, pozbędziesz się robotów, odzyskasz moją restaurację i przede wszystkim moje pieniądze!
No, no, no. Okej. <laughs> Okay. No to co? Wchodzimy do środka. Do kruchego kraba.
Chyba powinienem się czymś zająć.
E, no, musielibyśmy się czymś zająć. Ale dokładnie czym? Dajesz. No dobra, ale co mam dawać? O, cholera.
Au!
Tam jest jakiś laserowy typ.
Nie ma to jak zapach bąbelków o poranku. Pachnie jak zwycięstwo.
Kurczę, to nie jest takie proste.
Au!
Szczególnie z tymi laserowymi typami.
Świeży jak powiew wiosny. Czas się podkraść do śpiocha.
Kurczę.
Ała!
Wejdźmy tam na górę.
Au!
O cholera.
Au!
Oj, oj, oj.
Chyba powinienem się czymś zająć.
Lipa. Kurczę, ciężko będzie. Dobra, chodźmy tam do góry. No ale fajnie było tam wskoczyć.
Au! Ała!
No. Nie strzelaj we mnie.
Au!
No. No hell no! Dobra. Duplikator jest rozwalony, więc mogę wszystko dookoła już zniszczyć na amen.
Czuję się jak świeżo wyciśnięty. Au!
No co jest? Gin, maszkaro.
Świeży jak powiew wiosny.
Dobra, jeszcze jeden został. Chodź tu.
Kręglastycznie.
No, to po nim. Uuu, to nie było łatwe. <laughs> Oj, nie było. Na szczęście jakoś się udało. I jesteśmy, moi drodzy, w tłustym krabie. W naszej ukochanej restauracji.
Uwielbiam otwierać prezenty.
Dobra. Teraz tak, mam tam wejść. Jak mam tam wejść? Jak mam odzyskać forsę pana kraba? Chętnie bym sobie ją wziął <laughs> i powymieniał na złote szpachelki. W sumie, no, pójdą z rączki do rączki, także fakt faktem i tak do niego trafią, nie? <laughs> Dobra. To coś jeszcze tu mogę zrobić? Tak by the way.
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Mogę wyjść na kuchnię. Albo może, o, do gabinetu pana kraba wejdziemy. Nie? O, jaka lipa. Czemu nie możemy wejść do kuchni? Albo do toalety tam? Eee, do dupy. Spodziewałem się więcej po tej lokacji. No dobra, wyjdźmy stąd w takim razie.
Może pan Krab nas nagrodzi za ten wyczyn?
Uff, przez chwilę się martwiłem, chłopcze. O moje pieniądze oczywiście. Tak, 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 tak.
No, no, na pewno.
Proszę, oto twoja nagroda.
Powinieneś mi dać dwie złote szpachelki za taki wyczyn. Ale dobra, mniejsza z tym. Przynajmniej mamy jedną. A, tu są kamienne, to z tym nic nie zrobimy. Tu mamy ten nasz śmietnik.
Pozdrów mojego bańkowego koleżkę.
Dobra, to sobie rozbijmy. Aha, to możemy otworzyć. To jest ten system zabezpieczeń. Dobra, jedno. Drugie. I trzecie. Ok, i co? Po drugiej stronie też to samo?
Może meczyk w SpongeBola?
Czy niekoniecznie?
Świeży jak powiew wiosny.
No nie, ale o co tu chodzi? No tu jest kliknięte wszystko. Aha, tam jest szpachelka. O, tam są złote porty. Od bardzo dawna nie widzieliśmy ich w sumie. A chętnie bym sobie je wziął. Tylko jakby się tam dostać? To mi gra pozwoli wejść? Pozwoli. Kurczę, ale tam jest ściana. No nie gadajcie, że ja ta, ta, tak w ten sposób nie wejdę. No niestety nie. Gra się zabezpieczyła na ten wypadek. No i dobra, niech ta rąsia mnie bierze stąd. Ale o co kaman? Dobra, hm. Chodźmy stąd, bo jeszcze coś zbaguję. A to nie jest takie trudne w tej grze. Mogę tu wejść w takim razie w końcu? Mogę już. Dobra. No to odbijmy kubełek pomyj.
Tak, dają tu jeść, ale nie dają miłości.
No, nie dają miłości. Oj, nie dają.
Z ostatniej chwili władze potwierdziły, że siejące panikę w Bikini Dolnym roboty pochodzą z kubełka pomyj.
Ups.
Tak, dokładnie tam, gdzie stoisz. Plankton, właściciel kubełka pomyj, znany przede wszystkim z budowy robotów siejących zamęt i destrukcję, zanegował swój udział w tych wydarzeniach.
<laughs> No proszę.
A potem zmiażdżymy wasze dzieci i dzieci ich dzieci.
Słucham?
To były wiadomości z Bikini Dolnego.
Okej. Okay. No dobrze. Także media już się dowiedziały, skąd te roboty się wzięły.
Kabum! Uuu, błyszczy!
Dobrze, żeby się tam dostać, no Jezu, tam potrzebujemy aż siedemdziesiąt pięć łopatek. Czyli na razie nie odbijemy tego miejsca. O, tam, tam coś jest. Tam coś jest. Właśnie, tam jest szpachelka. O, dziwna perspektywa była. No, czemu to mi to robi? Ach. No, musiałem kliknąć przeciwny. O, proszę bardzo. <laughs> Mam szpachelkę. czterdziesta czwarta szpachelka. Dobra, tam dalej się nie dostanę. Ale chętnie bym sobie rozwalił to.
SpongeBob do bazy, zaczynamy odliczanie.
O, mogę te tiki z kamienia rozwalać tym.
Uwielbiam otwierać prezenty.
Super. No, troszkę niżej. O, udało się. Dobra, także tu na razie nic nie zrobimy. Także wyjdźmy stąd. No i co, ja będę musiał wymieniać u pana Kraba co chwilę te błyszczące rzeczy na te łopatki? No trochę ich nam brakuje, jakby nie patrzeć. Hmm, co by tu teraz można było zrobić? No, tam nie wejdziemy. Kurczę, nie udało się. No, Boże. Teraz, no. Dobra. Niepotrzebnie macham jednocześnie i myszką, i... A co to jest? Aha, to są te tiki, tylko były odwrócone...
SpongeBob do bazy, zaczynamy odliczanie.
Tylko były odwrócone tyłem do mnie. To ich nie rozpoznałem. No, leć, leć. Dobra. A tu też nie. Hmm. No to co, to po nas już w takim razie. Nic tu nie zrobimy. Hmm, wejdźmy na mapę. A, Patryk.
Do Patryka możemy iść. Tutaj też coś możemy zbierać. To zadanie nie zostało ci przydzielone. Aha, dobra, wiem, o co tu chodzi. Tutaj, tu też się nie dostaniemy, bo potrzebujemy hajsu. Meduzowe pola mamy wszystko. Tu mamy wszystko. Tu nam brakuje dwóch łopatek. Tu mamy wszystko. Kubełek pomyj jest zamknięty. Tutaj też się nie dostaniemy. Tutaj też jeszcze się nikak nie dostaniemy. Tutaj, aha, zadanie zostało ci przydzielone. Tu jeszcze trochę mamy do zebrania. A tu, to aha, walka z Sandy jest zrobiona, czyli tak. czterdzieści cztery, brakuje nam sześć łopatek. I tak, czy... Albo za punkty wymianka, albo szukamy poprzednich. Hmm. O, tam mogę pójść, nie zauważyłem. Za trzydzieści szpachelek. Proszę bardzo, ślepy jestem. Także może na razie nie będę rozmieniać tych punktów. Ale chętnie bym się dostał tam do góry, żeby zdobyć złote porty. A dodatkowe życie mi się przyda. O.
Przesunąć się! Idzie gąbka z pięcioma parami portek. Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Super. Także mamy zwiększony pułap życiowy. Świetnie. Dobrze, chodźmy w takim razie tam. Rozpoczniemy sobie tamten level. I nie wiem, też będziemy powoli jakoś kończyć, ale jeszcze tutaj sobie wejdziemy. I coś porobimy.
Piaskowa góra. To tutaj morskie stworzenia spędzają popołudnia na spadaniu.
Uuu, no proszę. Aha, ja to mam odblokowywać.
Skalmar, jak dobrze, że tu jesteś. Muszę znowu pożyczyć twoją szczoteczkę do zębów.
No proszę, skalmar. Ponownie.
Co? Używałeś jej wcześniej?
No, <laughs> a czemu pytasz?
No jasne, wiele razy. Stwierdziłem, że jak się nie dowiesz, to nie będziesz zły.
<laughs> Coś w tym jest.
Dobrze. Co za różnica. I tak jestem wrakiem. Próbowałem ćwiczyć, żeby odpocząć od tego robociego bałaganu, ale wszystko na nic.
Z powodu szczoteczki?
Nie, z powodu robotów. Zajęły stoki narciarskie. Jak mam jeździć na nartach, kiedy te paskudztwa wszystkich biją? Słuchaj, SpongeBob, musisz mi pomóc.
No.
Stracę piątą klepkę, jeśli się nie zrelaksuję.
Zauważyłem, że jeśli trzyma się klepki w torbie, to nie gubią się tak często. Mam ją nawet przy sobie i jest wytłoczona w ten piękny...
Zapomnij o klepkach. Mam lepszy pomysł. Jeśli pozbędziesz się robotów czyhających na dole każdego stoku, dam ci jedną z tych złotych łopatek.
Uuu, super, a przydałyby mi się.
No nie wiem. Parkietu to ja nimi nie wyłożę.
No.
Dobra, dobra. Dam ci jedną za każdy stok, który oczyścisz.
No i to już jest inna rozmowa.
No i to się nazywa umowa.
<laughs> Dokładnie. Dobrze. W takim razie już wiemy, co możemy robić. Mm. No to co? Kurczę, jak już długo nagrywam? Już straciłem rachubę. Hmm. No dobra, ale skoro żeśmy odblokowali to miejsce, także może na dzisiaj już skończymy. <laughs> Nie wiem, jak, jak długi będzie ten odcinek, to już potem będę wiedział przy montażu. E, także zobaczymy, jak długo to wyszło. <laughs> Także bardzo serdecznie Wam dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu razem ze mną. E, no i widzimy się w następnych naszych przygodach na stokach narciarskich. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem.